Siemaneczko, z tej strony Byk Sławek. Teraz opowiem Wam, jak chudnąć. Opowiem Wam o mojej pierwszej redukcji. Moja pierwsza redukcja była w 2013 roku. To pierwszy raz, kiedy udało mi się schudnąć. Wtedy zeszło jakieś 20 kg. Zaczynałem od 102, zakończyłem na 82. Udało mi się szósteczkę zbudować wtedy na brzuchu. I teraz tak, chciałem Wam powiedzieć, jak to zrobiłem, jak mi się to udało zrobić. Przede wszystkim nie jakieś tam diety, nie diety, cuda na kiju, nie wiadomo co jakieś tam, ani żadny tam, nie wiem, kurczę, bez żadnej pomocy praktycznie, jakichś tam, kurde, trenerów, nie trenerów i tak dalej. Po prostu odrzuciłem na początek kilka rzeczy. Całkowicie odrzuciłem alkohol, całkowicie słodycze i całkowicie jakiegokolwiek tam kebaby, frytki i takie tam różne duperele. Jak takie rzeczy odrzuciłem, to automatycznie w przeciągu tygodnia bardzo dużo, dużo kilogramów zeszło. Jakieś, nie pamiętam dokładnie, ale na pewno gdzieś w granicach 3-4 kg. Później troszeczkę się schody zaczęły. Aha, ważna rzecz. Oprócz tego, że te rzeczy odrzuciłem, to jadłem normalnie tak jak zawsze. Wszystkie posiłki, obiad, kolacja, śniadanie, chleb, normalnie wszystkie posiłki normalnie, tak jak zawsze. No i po upływie, no właśnie tam koło, nie wiem, koło tygodnia, 2 tygodni, kolejnym krokiem było odrzucenie majonezów i sosów. To też bardzo, bardzo mi pomogło. No i tam kolejne efekty dalej, dalej jakoś to szło. Ogólnie cała redukcja to trwała jakieś 4 miesiące. Zacząłem tak mniej więcej, myślę, że mogę liczyć luty, marzec, kwiecień, maj, albo nawet inaczej. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, bo w maju to już ta szósteczka była. To już tam było jakieś 82 kilo. No, coś tak będzie. 4 miesiące. Styczeń, luty, marzec, kwiecień. 4 miechy, 20 kg. Tak mniej więcej jakoś to by wychodziło. No i dobra, jedziemy dalej z koksem.
Później się tam naczytałem różnych rzeczy, że ziemniaki tuczą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I przestałem jeść praktycznie chleb. I co jeszcze przestałem jeść? Chleb i przestałem jeść ziemniaki. Czyli na obiad warzywa i mięso same. Czyli tak naprawdę co? Odrzuciłem węglowodany całkowicie. To w takim razie co ja jadłem? No jakieś tam węglowodany jadłem, bo jadłem płatki owsiane na śniadanie, na obiad mięso i warzywa. A i jeszcze jedna rzecz, odrzuciłem też owoce. I co dalej, co dalej? Aha, no a na kolację, tak, na śniadanie płatki owsiane i jajka. O, jajka jadłem. Płatki owsiane, jajka, co tam jeszcze? Obiad, no to właśnie mięso i warzywa, a kolacja no to twaróg. Już nie pamiętam, jakie to były ilości, czy 100 gram twarogu, czy 200, ale wiem, że na kolację wtedy jadłem twaróg. No ale to już taka bardzo dociśnięta to była gdzieś przez ostatnie tam powiedzmy marzec, kwiecień. Coś w tym stylu. Z małą przerwą na święta wielkanocne, bo w święta wielkanocne jakieś tam od te dwa czy tam ileś dni troszeczkę się pofolgowało, ale później dalej już, zresztą chyba było na koniec kwietnia, więc to jakoś tam wielkiego znaczenia chyba nie miało. Nie pamiętam, jak to było, ale w każdym bądź razie tak to mniej więcej ta cała dieta wyglądała. Jakie jest moje zdanie na ten temat? Jest to bardzo złe, bo przy samym końcu no to było około 1000 kalorii, co spowodowało, że bardzo dużo mięśni straciłem. I nie polecam takiej redukcji robić, polecam robić to bardziej z głową, czyli więcej jeść, żeby ten deficyt to był maksymalnie na około 500 kalorii, a nie tak jak u mnie to było chyba deficytu z 2000 kalorii pod koniec już. Na początku dobrze zacząłem, bo to był mały deficyt i powoli schodziło, było ok, a później jak już wjechałem na właśnie tą dietę, że na kolację twaróg, w ogóle bez żadnych węglowodanów, bez niczego, no to był dramat. Zdecydowanie to było za mało kalorii. Energię skąd czerpałem? Energię czerpałem z kreatyny. Kreatyna, kawy chyba wtedy nawet nie piłem. Byłem cały czas zmęczony, na każdy jeden trening to był dramat ogólnie, nie? A w tamtym okresie to bardzo dużo ćwiczyłem siłowo. Głównie nacisk na treningi siłowe był.
I jeszcze co? Coś jeszcze brałem. Kreatyna i karnityna. O, przed treningiem jeszcze karnitynę sobie zażywałem. No i tak to by wyglądała ta moja pierwsza redukcja. Taka, można by powiedzieć, udana, ale jednocześnie też nieudana, bo po pierwsze zbyt duży deficyt. Jakie błędy popełniłem? Zbyt duży deficyt, moim zdaniem za mało węglowodanów, bo węglowodany dają energię, przede wszystkim na treningu, no i ogólnie do wszystkiego. Za mała ilość białka, przez to straciłem dużo mięśni. No i chyba to są takie podstawowe błędy. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, jakie jeszcze błędy popełniłem, może jakieś sugestie, jak to zrobić lepiej. Tyle ode mnie. Do zobaczenia. Narka, hej!